się skulił i, i, i zasnął, bo żadna służba nie go, chciała go wpuścić. Niemcy nie chcieli go wpuścić z powrotem, Pol, Polacy, polskie służby też go nie chciały wpuścić w żaden sposób na stronę naszą. W związku z czym był problem, bo on no, nie miał gdzie się podziać, więc się na tym moście położył.
Mhm.
E, I rzeczywiście tam się pojawiła jedna pani, która e, bardzo brutalnie nas zaatakowała, wyzywała nas bardzo wulgarnie, że mamy coś z głowami, że jesteśmy, no nie będę tu używał żadnych słów niewłaściwych, ale no, obrażała nas, rzuciła nas kubkiem kawy. E, takie sytuacje generalnie miały miejsce kilkakrotnie, ale tą sytuację akurat udało się bardzo dokładnie zarejestrować. E, natomiast tak, aktywiści, tak, po stronie niemieckiej bywały różnego typu e, właśnie tam jakieś demonstracje, gdzie właśnie w obronie tych migrantów i tak dalej.